Teraz sprawdzimy, czy wy e, potraficie uważnie patrzeć. Mam tutaj co?
Kubek.
Kubki. Ile mam tych kubków?
Dwa.
Dwa kubki. I teraz pod każdym kubkiem schowam inny owoc. Co to?
Cytryna.
Pod pierwszym kubkiem chowam cytrynę. Co to?
Truskawka.
Truskawka. Pod drugim kubkiem chowam truskawkę. Kto potrafi odgadnąć i położyć odpowiedni owoc tutaj? Taki sam, jaki jest pod kubkiem.
Cytryna.
To chodź. Połóż tutaj odpowiedni owoc. Dobrze. A pamiętasz, Antoś, co było pod drugim? A co?
Malina.
No, połóż, to sprawdzimy. Połóż. Truskawka, właśnie. No to teraz y, Antosiu wróć na miejsce, a ciocia teraz odsłoni i sprawdzimy, czy Antosiowi się udało. Uwaga! Udało mu się taki sam owoc jak pod kubkiem. A tutaj, uwaga, też mu się udało. Super! E, to teraz zaproszę. E, może tak, włożę pod pierwszy kubek co?
Winogronko.
Winogrono, a pod drugi co?
Jabłko.
Jabłko. Chodź, Bruno.
Jabłko.
Co tutaj pod tym kubkiem jest? A pod drugim? Mhm. Dobrze. Wróć na miejsce. I sprawdzamy, czy Bruno y, dobrze zapamiętał. Uwaga, odsłaniam. Tadam!
Tak.
I odsłaniam drugi. Tadam!
Tak.
Super!
Tak, tak.
E, dobrze. Dziękuję, włącz.